W dzisiejszym odcinku będę nagrywać na YouTube. I w dzisiejszym poprzedni odcinek wam się strasznie spodobał, gdzie testowałem hiperdoładowanie. I no, już wiem, nie mam więcej postaci, lecz będzie dzisiaj inny odcinek, który podejrzewam, że też wam się strasznie spodoba. Będziemy testować taką jedną nową mapę, którą patrzcie. Jak wyjdziecie tu, to możecie sobie kliknąć cokolwiek. Ja na przykład sobie kliknę to. I na samym, znaczy nie na samym końcu, tylko właśnie tu są te portale pucharkowe, które ja będę testować. Mapa wygląda właśnie tak. Ja wam polecam tą mapę, bo jej jeszcze nie ma. Lecz już wolno grać na takim właśnie trybie. Tam są trzy tryby. Ja sobie przetestuję dziś te tryby. I pierwszym to pa, -1 pucharek. Ej, tu roboty są nawet z pucharkami. What? A może, że boty, to że roboty. Jakiś laguś tutaj. Lecz to spokojnie. To nie zginę. Albo i zginę. Porażka. Lecz ja strasznie bym chciał, wiecie co? Przetestować ten portal, bo ja w ogóle nie wiem, o co chodzi z tym portalem, który, wiecie, jest na środku mapy. Ja muszę to przetestować. Właśnie widzicie, to jest taki znaczek portalowy. Ja miałem 0, -1. A nie, bo ja... Ole szczęście! Bo ja nie gram z pucharkami. To przynajmniej sobie mnie... To dzisiaj mam jednak inny pomysł. Testujemy pustynne mapy. No. Ładuj się. Więc... O panie. Ja w tej nie grałem, lecz podejrzewam, że jest fajna. Po wyglądzie już widzę. Tylko że jak ja mam grać na takich lagach, to lepiej sobie kupię nowy telefon.
Wiecie co? Lepiej zmienię pomieszczenie. Dobra, już zmieniłem, tu mam lepszy internet. No nie, oni nas rozwalają. Ja z tym ultem tam mogę skoczyć, tylko że... No właśnie. <laughs> Nie, nie! Już było tak blisko. Lepiej tego nie robię. Nie. Na serio. Dobra, przynajmniej mamy obronę, nie wejdą nam do bazy. Teraz już wejdą, więc bez sensu to zrobiłem. Co ja zrobiłem? Dostałem w ścianie. No to już po naszym sejwie. Ja mam taktykę. Będę w środku tutaj. Jestem wkurzony, bitwa. Co się dzieje? Nie. Nie! Nie, 1%. Nie. Raz strzelał i już po naszym sejwie. Co się stało? 1%. Znów jakiś lag. Aha, nawet nie wiedziałem, kiedy nam uderzyli. Bez sensu to jest. Przetestujmy sobie kolejną pustynną mapę, która będzie chyba, no to już da się grać w grze, to już tego nawet nie testuję. Nagroda. Zobaczmy sobie nagrodę, jaka będzie. Tutaj fajne no, ładowanie.
Tylko że źle.
O, już dwie gwiazdki. Mam automatycznie. Wow, ale lag. Tylko że nie zginąłem. Nawet nie wiem, kto uderzył. A wiecie, że Miko to powinien być legendarny? Bo ktoś strzela, on sobie ucieka. To może być najlepsza postać w grze, która sobie strzela. No, najlepsza do bicia, ale no <laughs> Miko i tak to go pokona, bo sobie skacze. Więc ja nie cierpię Miko. Chyba że go mam. No i właśnie mam, bo w poprzednim odcinku testowaliśmy go na hiperdoładowaniu. Jeżeli ktoś nie widział, to polecam. A my mamy 14 gwiazdek. I dlaczego to postawiłem w takim bezsensownym miejscu? To leczy?
Pierwsze zginięcie musiało nastąpić. Laguś. O, <laughs> zginął, znaczy pokonałem kogoś, a miałem laga. A nie, mogę ocenić, że ta mapa była fajna. Daję chyba dziesiątkę. Co ja dałem? Jakaś zadyma 5 na 5. Chwila. To piłki nożnej nie ma. No to teraz gorąca strefa. Zobaczmy sobie gorącą strefę. Ja zmieniłem? A, bo to wygląda tak samo jak wszystkie inne prawie. Griff ma 100 HP. Lecz 1% okienka. Dobra. Spike w sumie jest dobry na gorącą strefę, bo jego ult się idealnie mieści w gorącej strefie, właśnie w tym okręgu. Nawet gadżetu nie można użyć. Co tu się dzieje? Zniszczyłem hiperdoładowanie mam. Prawie zniszczyłem Griffa. Lecz już go dobili. Dobra, ale to nieważne. Ważna jest gorąca strefa, gdzie teraz Nita ginie. Aha. Ale gorąca strefa w sumie była fajna też. Teraz knockout? Tak, knockout. Tak. No knockout. Co to było? Ej, widzieliście tą jakby tą emotkę? Jak Spike tańczy. Tak. Ale lag. Lila! Ja zginął, a ja mam laga i zginąłem też. Lagi to nie dobre chyba są na tą mapę.
Nie! Zostałem sam na serio, sam z lagami. No mi się przewidziało, że tam ktoś był. No serio. To się nagrywa w ogóle tak. Koszykówka jest? Nie, nie ma. Ej, to są same takie. One się niczym nie różnią. Rozumiem, tak? Nie, nie. Tylko krzakami. Dobra. Teraz te duszki, zapomniałem już, jak się nazywają. A jakby co, teraz codziennie będą odcinki. Znaczy codziennie w weekendy i w jednym dniu będą dwa odcinki, co wam się strasznie spodoba. O nie, giniemy. Ośmiobit mnie zniszczył i tu ma tą basę, która mu ulepsza życie i to wszystko. Dobra, trafiłem go, lecz on mnie. O, tu jest. Nie, już poszedł. Koletka poleciała. Ale to zrobiłem. My dopiero jedną osobę? Oni 8. To ja cały czas w krzaku będę. Na hiperdoładowaniu na pewno kogoś zniszczy, lecz no. Lecz my przegraliśmy. Batalia. A, bo to batalia 5 na 5. Ej, to ja nigdy nie grałem. Wiem, to nie jest związane z odcinkiem, lecz i tak spróbuję. To jest to? 20 na 20 osób. Ej, nie, to mi się to podoba. Tylko przez to, że to są boty, to oni to za dobrze nie są. <laughs> Boty mijający Amber. Magia. Oni już mają 9 osób?
Uleczę się trochę. Dobra. Zniszczony. Oni mają 15 o 7, co? Ja się z tym nie zgadzam. Jakiś lag tu był. Na serio. Amber. A teraz może sobie weźmy kogoś lepszego z hiperdoładowaniem, bo Spike to wiecie. Shelly, czyli Sigma. Tylko że czego ja nie mam w ogóle włączonego skina do Shelly? To ja muszę zagrać Shelly w solo, solo! Da di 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 down, di di down, down, down. Co? Co się stało? Aha. Widzieliście co? Shelly na blisko jest taka dobra? Chodź, Edgar. Rozumiem. Rozumiem. A, bo to nie boty, ja zapomniałem. Teraz same odcinki z botami są. To ja zapominam. No to czyli mnie tam Edgar, tam Rosa, tam... Uuu, co to było? Dobra, tutaj. Pod mnie. Miał 500 HP. Wiecie co? Moim zdaniem, jak gracie w parę, to lepiej jest, po prostu lepiej. A ten karnet zadymiarski to nawet nikt prawie nie wie, że go mam. Tu, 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 tu. Ej. Ja nie pomyślałam o jednej rzeczy. Jak nikt nie wie, że mam karnet, to mogę sobie ustawić tą emotkę, która jest tylko w karnecie. Czyli... Tak, to jest fajne. A tutaj dam Spike'a i będzie mega.
O! I teraz to się fajnie czuje. Z takim czymś. Tylko jak spajka mam na szóstej randze, to będzie grane. Na 30. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale zawsze jak gracie w parze, to wasza para ma dziwny nick. Ojcz, Mortis tam. Niszczy go. Ja się boję. Ło, panie. Co to w ogóle było? No Mortis! Źle. Źle. Na serio źle. Na serio, ale to źle.
Here comes the big boom.
No od razu emotka tutaj była. Co to był za głos? Oj. Nie, jeszcze lag. Odetchnąłem. Idę. Druga wojna światowa. Nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie. Trzy power cubesy. Tutaj już będzie. Karl! Ale przynajmniej drugie. Dobrze jest. O, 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 o! Dobrze. Nie, niedobrze. Na serio? Tak mało mi brakuje. To ostatnią rundę zakończy koszykówka. Koszykówka, koszykówka. Let's go! Link, link. Piłka. Ronaldo! Nie. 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 Od dzisiaj tej gry nie lubię.
Nie! Nie, na serio. Bez sensu. Po prostu nie wiem, kto to wymyślił. Kto wymyślił w ogóle koszykówkę w grach? W ogóle jak chcecie inną grę niż Brawl Stars, to piszcie w komentarzach, bo ja tylko Brawl Stars, Brawl Stars i Brawl Stars. Niektórym może to się nudzi. Ja strasznie lubię Brawl Stars, lecz no nie wszyscy muszą. Bibi! Edgar! Skacze! Jest źle! Bo zginąłem! I nas atakuje! Jakim cudem Frank jest fioletowy cały? A, bo ma to od kapitan Raffa. No, nie, w tej grze się nie da po prostu trafić. Edgar, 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 Edgar. Nie. Nie. Dlaczego? Co jest? Jakim cudem? No po co mi podajesz, jak widzisz, że ja nie umiem trafić? Jeszcze takie lagi. Trafć. Ale nie, bo to gra decyduje, czy to będzie gol, czy nie. Bo to po prostu się nie da inaczej. Co? Co się stało? Edgar! Nie no, Frank, na serio taki jesteś? No wy tego nie widzicie. Nareszcie. Ale to wszyscy tak nie umią idealnie. I mamy. Mamy. I wciąga mnie! A tak na serio już za późno, więc wyłączam nagrywanie, tylko sobie odbiorę. I pa!